Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Rozpoczynamy przygodę z budową domu 70 metrów. Projekt Adaś z naszej strony internetowej dom25tys.pl. Tutaj mamy przygotowany stół do zbrojenia. Za chwilę będziemy kręcić belki, ale nie to chciałem Wam pokazać. Chciałem Wam pokazać tutaj nasz trochę bałagan w busie, a jednocześnie chciałem Wam pokazać, że zawsze jak robimy ławy fundamentowe, to mamy wibrator i go używamy, mimo tego, że czasami go nie nagrywamy, bo dużo osób jak go nie zobaczy w odcinku, to uważa, że go nie ma. Jest tak nisko, że nawet nie widać na kamerze.
No nie widać.
Nie, jakbyś tu wpadł, to byś nie wyszedł.
A jak wywieszę, to tak ci nie
Mhm. Za głęboko o 9 już.
Proszę?
Za głęboko o 9.
9?
Za 9 za głęboko, no. O 9. Czekaj.
Tam wcześniej złapaliście na tej górce i przez to.
No zaraz zobaczymy.
Też się trochę
Tu już jest za głęboko o 5. Może rzeczywiście tu na górce złapałem. To nie tak głęboko. Bo już Chiny widać.
Proszę?
Chiny widać.
Zlicowało się tam z tamtą stroną?
Tutaj między tym a tym?
No.
Prawie. Jeszcze tak ze 2 cm, 3.
Tu teoretycznie tu jest głębiej wyryte.
W samym winklu się zrównało, teraz z tej strony, zaraz za tym, jest lekka góra. Jest ok. Idziemy pomału w górę. Czyli już tutaj teren idzie do góry. Znaczy inaczej, teren idzie w dół, my idziemy do góry, więc już nie jest aż tak drastycznie w dół. Teraz dochodzimy pomału do tej głębokości 100 cm od gruntu. Czyli już taki najniższy, najniższy punkt. Bo tam był najwyższy, dlatego tak głęboko poszło. Więc tutaj takie złudzenie optyczne, że jest działka prosta, o czym wspominałem, natomiast wszystko weryfikuje niwelator. Jeszcze wymienimy ten niwelator na laserowy, po to, żebym nie musiał wołać chłopaka, który tam kręci belki, tylko sam będę sobie ustawiał wymiary i będę sprawdzał. Będzie to szybciej szło, aczkolwiek z ławami nie ma problemu, chyba że się brzegi obrywają albo wychodzi woda, to wtedy jest gorzej. Natomiast mamy w sumie środek wakacji, środek lata, to wątpię, że gdzieś byłaby woda, jak jest taka susza. Ale wiadomo, jak to jest. Czasami się wydaje, że jest sucho, a w rzeczywistości może wyjść woda. Natomiast tutaj jest teren idealny po coś takiego. I tak jak zauważyliście pewnie, łyżka jest bez zębów, po to, żeby nie ruszać gruntu rodziwego, bo ja szukam zawsze operatora, jeżeli nie mogę swojego sprzętu przywieźć, żeby miał dobry sprzęt, żeby był ładnie kopał, żeby pokazywał swoją pracę, żeby te brzegi nie były poobrywane, tak po prostu, wiecie, chaotycznie to wykopane, tylko prosto, ładnie, bo wtedy ten beton ładnie tam się rozlewa, nie ma żadnych takich problemów z obliczeniem betonu, no i łyżka bez zębów, żeby tego gruntu nie ruszać i wtedy wychodzi, zobaczcie, jak idealnie. Więc zawsze bierzemy sprawdzonych operatorów, jeżeli kopiemy w tym samym miejscu, to bierzemy tych samych, jeżeli nie ma kogo wziąć, bo nie spełniają moich kryteriów albo po prostu nie mają terminu, no to biorę swój sprzęt i wiozę. I wtedy ja osobiście kopę. Więc jeszcze kupię koparkę ładowarkę, ale my nie zawsze pracujemy na miejscu, czasami robimy w delegacji, no to nie będę mógł tego sprzętu przeciągnąć, ale ogólnie ten sezon, jaki jest w tym roku, to robimy praktycznie cały czas wokół komina, jak to się mówi. Codziennie jesteśmy praktycznie w domu. Mieliśmy chyba tylko jedną albo dwie delegacje, resztę wszystko na miejscu.
Więc u nas na miejscu ceny są zupełnie inne niż w delegacji, natomiast z tego, co się dowiadywaliśmy, to jesteśmy tak jedną z najtańszych firm w Polsce, jak chodzi o budowę domów. Dlatego mamy tyle zapisów. Jesteśmy dziesięciokrotnie tańsi niż metr kwadratowy kawalerki w Warszawie. Tak. Jeżeli przeliczycie metry kwadratowe domu naszego, który budujemy, bo my robimy kompleksowo ze wszystkim. Czyli z materiałem, z koparką, z HDS-em, z ławami fundamentowymi, to widzicie jakie te ławy. Więc nasz metr kwadratowy wychodzi 10 razy mniej niż metr kwadratowy kawalerki w Warszawie. To jest kolosalna różnica. Więc póki co mamy takie ceny. Raczej te ceny będą u nas się utrzymywać, bo nie chcemy drastycznie podnosić cen jak konkurencja, dlatego mamy tyle zapisów. Jednak wiadomo, że kiedyś może się coś zmienić, ale niedużo. Wszystko zależy od opłat, od ZUS-ów, od innych rzeczy, które wpływają na cenę całościową. Jednak na dzień dzisiejszy, jeżeli zapisujecie się u nas na budowę domu, no to macie cenę z dnia podpisania umowy i gwarancję, że ta cena się nie zmieni do czasu zrealizowania przez nas zamówienia. Więc niektóre osoby zapisują się u nas rok wcześniej, no i później po prostu mają tą cenę z dnia podpisania. Ostatnio nawet wybudowaliśmy dom. Inwestor oszczędził przez ten rok czasu w granicach 20 tysięcy. Więc wydaje mi się, że jest fajna opcja, no bo wtedy ja jestem pewny, że mam to zlecenie w tym miesiącu, w tym roku. Inwestor jest pewny, że cena mu się nie zmienia i każdy zadowolony. I standardowo jak nagrywam, to ktoś dzwoni. Wykopane. Wszystko. Teraz wejdę do środka z łopatą, wybiorę to, co mogło tam się obsunąć. Wygładzę dół, żeby ten beton tak fajnie spoczął na dnie. No i zaczniemy pomału, pomału wrzucać zbrojenie, ale musimy dokończyć skręcać, bo zostało jeszcze kawałeczek, chyba jeszcze jedna belka. Później standardowo elki. Oczywiście wcześniej musimy dać bloczki betonowe, bo my nie robimy na jakichś kościach betonowych, tylko dajemy bloczki betonowe po to, żeby zbrojenie było u góry, otulinę, żeby zachować zgodnie z zasadami, ze sztuką budowlaną. No i wszystko ładnie poznaczyć, żeby były poziomy. Także jak beton się później wleje, to żeby nie było problemu, że gdzieś trzeba później te spoiny robić za duże albo za małe, żeby po prostu gdzieś zgubić tą różnicę. Co do ilości bloczków jeszcze nie wiem, ile wyjdzie, będziemy zaraz mierzyć, bo planuję tutaj zrobić podwójne ławy, czyli na 80, czyli 60 na 80, projekt zakłada 60 na 40. Ja zawsze robię podwójne. Dużo osób się dziwi, że tak robimy, bo beton swoje kosztuje. Tutaj jest 440 zł za kubik, natomiast ja zawsze daję podwójne ławy, bo uważam, że to jest podstawa domu i nawet jak konstruktor obliczy, że nie trzeba takich dużych, to ja wolę dać, bo to nie zaszkodzi, a wręcz pomoże, jeżeli w przyszłości coś by się kiedyś znowu uwidziało, zmieniło. Bo już były kiedyś sytuacje, że budowałem dom, projekt się w ogóle nic nie zmienił, a konstruktor już liczył inaczej. Poza tym to jest nasz kapitał, którym dysponujemy, bo my jak budujemy dom, to mamy określoną kwotę Więc my po prostu robimy tak, że w tej kwocie musimy się zmieścić. Natomiast inwestora nie interesują nasze koszty, no bo to nasz problem w tym, czy ten beton będzie nas kosztował 10 tysięcy, czy 6 tysięcy, czy 12. Po prostu ma być zrobione tak, że w kwocie umówionej z nami ma dom stać. Tu jest wyliczony beton na 8800 zł. Można byłoby to zrobić za 4, ale tak jak wspomniałem, ja nie żałuję materiału, każdy dom buduje jak swój. Więc czy u mnie, czy u was, czy u kogokolwiek bym robił, to po prostu zawsze daję dwa razy więcej niż trzeba.
No i powiem wam, że witajcie kochani.
Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem.
Witajcie cały dzisiaj kochanych już?
Oczywiście, dzisiaj obowiązkowo, bo ostatnio mnie nie było.
No cóż,
To mówisz, że jutro jedziesz z nami, tak?
Tak, jutro jadę z wami.
To dzień przed urlopem żeś się za robotę wziął, to ty właśnie.
Nie, 2 dni.
No dwa dni mówiłem.
Muszę...
Ta koparka będzie jutro czy nie?
Nie, nie ma koparki. Co?
Nie będzie, to zaraz i wracamy, tak?
Tak, zalewamy, sprzątamy.
No i posprzątane to jest.
No ale mi chodzi takie, wiesz, to zobaczyć.
Kurwa mać, to będzie więcej drogi jak roboty.
To jakoś się dogoda.
Z kim chcesz się dogadywać?
Z tobą.
Ze mną? To powiedz, coś z paliwem zrobił w tym busie.
Bo jak my się, Paweł, jak my się między sobą siakajem dogodomy, to nie wiem, czy ty będziesz zadowolony.
Wypiłem.
Gdzie jest paliwo, ja się pytam. Dopiero zatankowałem do pełna. Na CPN-ie już do mnie na ty mówią.
Następnym razem musisz dalej budowę wziąć, to będzie mi paliwa.
Aha, bo w trasie ekonomiczni.
Tak.
To pamiętaj, czym dalej budowa, tym mniej paliwa.
No tak trzeba będzie zrobić. Do Warszawy, żem jeździł, tyle nie spalił, co do tego Jędrzejowa.
No tak, do Warszawy żeś jechał w poniedziałek, a wracałeś w piątek.
No właśnie.
To tyle nie spolił, ja wiem.
No to non stop rezerwa i rezerwa. I czym człowiek w życiu będzie?
Paweł. Firma nie jest na dorobku, pamiętaj.
Bo na paliwo?
A jak?
Kurczę. Ale wiesz ile teraz? Pamiętasz, co obiecywały? 5,19 miało być. Ja cały czas czekam, dlatego nie tankuję.
Aha.
Po 10 zł leję, bo...
To co, od jutra na piechotę?
No jak? Czekaj, bo to muszę złapać.
Weź mi to.
No ktoś ten drut tak do dupy uciął. Jest taki na styk.
No właśnie. Kto to uciął?
No jak się dowiem. Kto?
Ja wiem kto.
Ja też się domyślam.
Uciął pan Paweł Waga.
Nie, ten to na pewno tak by nie zrobił.
To był pan Paweł Waga, bo ja widziałem, jak on to ciął.
Nie, to na pewno nie to ciął, to ciął co innego. Czego jest łapę, bo to...
W chuja. <laughs>
No ty ciął.
A ja to nie wiem,
No, się nic nie krępuje. No, ten akurat to ja ciąłem.
Tu masz.
No czekaj, bo mi spadło. To wiesz, ile to jest jeden drut? W skali całej budowy?
No tak, a my tyle zbrojenia kręcimy na tych domach, że
<laughs> Zobaczcie, jak ładnie wybrane. Prościutko. Elegancko. A szkoda. A szkoda, że takiego dziada łopatę wziąłem. Rano żeśmy się pakowali, nie zauważyłem. No ale nic, trzeba zamówić metalową, żeby była na busie. To akurat będzie taka trochę lepsza, bo ta taka średniawa, ale na dzisiaj będzie. Więc wszystko, co jest luźne, trzeba wybrać. I teraz będziemy bloczki wrzucać.
a tu widzisz, na winklu się belka na belce zeprze, nie?
Mhm.
No i tutaj.
No, tutaj, stąd to bym nie wyszedł.
No. A tutaj to jeszcze, że to się nie obrywa, to może byś jakoś się podciągnął na rękach.
Dół 10.
Co?
Dół. Jeszcze. Jeszcze 5. Jeszcze piąta. Jeszcze piąta. No daj się. 5 dół. Tak teraz.
Oko fachowca jest lepsze niż oko niejednej poziomicy, pamiętaj.
Ja to pamiętam. Dół sporo, daj. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. No, tak teraz, no.
Gotowi na zalewanie betonem. Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda teraz w tej postaci, bo później zobaczycie w trakcie zalewania. Co tutaj jest ważne przy robieniu ław fundamentowych? Przede wszystkim poznaczyć sobie poziomy, nie lać na oślep, a później jakoś będzie, tylko po prostu trzeba poznaczyć te druty FI6, które są, to jest nasza wysokość betonu. Podtąd lejemy i tego się trzymamy. Jeżeli tak zrobimy, to wystarczy 4 warstwy bloczka i gazobeton i mamy stan 0. Przy 4 warstwach bloczka idealnie pasuje XPS i nie trzeba kombinować z żadną docinką ani ze sztukowaniem. Więc my przeważnie tak robimy. Ławy wyszły trochę niższe niż zakładałem. Zakładałem, że będzie 80, a będą 62, 65, więc też sporo tego betonu pójdzie. Wszystko jest podniesione, nie leży na ziemi. Bednarka jest przykręcona, kiedyś spawaliśmy, ale z tym spawaniem bywało różnie. Czasami nie było prądu na budowie, agregat nie dawał rady, na długich przedłużaczach to po prostu nie działało, a jak się znowu dało większy prąd, to przypalało bednarkę, dlatego przykręcamy i teraz jest tak, jak powinno być. Przejście na wodę. Jeżeli jest przygotowany peszel, to znaczy peszel wąż PE, no to dajemy do środka, natomiast w tym przypadku po prostu przełożyliśmy peszel 75, jak dobrze pamiętam, po to, żeby wygodnie przełożyć później wodę do środka. Prąd koło, a nie, prąd idzie chyba z tamtej strony, od samego budynku gospodarczego, natomiast tu jest wejście do domu, to zrobiliśmy tutaj, jako że będzie rozdzielnia.
Tutaj jest komin, kratownica przygotowana. No i poznaczone poziomy w kominie. Zależy się od tego, jak będzie wysoko tutaj wlewane betonem, no bo to zostawiliśmy sobie na sam koniec. No i tutaj, tu jest dopiero nisko, no bo cała działka ucieka. Nie wiem, czy to widać na kamerze, czy nie, ale cała działka ucieka w prawo. Więc tutaj jest najniżej. No i tutaj tak naprawdę po przeliczeniu tego, co wytyczył nam geodeta, no to teoretycznie tutaj już od razu jest posadzka w domu. Więc tak po prostu z tej strony równiutko, a z drugiej strony będzie w powietrzu dosyć dużo, więc trzeba będzie coś sobie wymyśleć tutaj, ewentualnie ziemię zebrać albo coś wykombinować, tak żeby fajnie zniwelować ten teren. No i w sumie chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć, to wam powiedziałem. Teraz czekamy na pompogróżkę, która ma przywieźć nam beton. Wychodzi w granicach 15 metrów w tym przypadku. Wlewamy, rozprowadzamy, wibrujemy, gładzimy i uciekamy do siebie na kolejny etap pracy na innej budowie. Więc jeżeli chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, tak jak mówiłem niejednokrotnie, kompleksowa budowa was nic nie obchodzi. Inwestorów to praktycznie nie widzimy w ogóle, tylko przy podpisywaniu umowy, także my już wszystko przejmujemy, wszystkie obowiązki, koparki HDS-a, betony, materiału, wieźbę, blachę, wszystko my przejmujemy, no to wystarczy się do nas odezwać. No i możemy was zapisać na rok przyszły, bo już przyjmujemy zapisy na rok 2025. Więc nie wiem, w którym momencie ten film będzie publikowany na kanale, bo jak sami zauważyliście, jest tego coraz mniej, bo mamy bardzo dużo zleceń i nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Też wracam na weekendy.
Na drobny? Na drobnym.
A nie wiem, ja tylko powiedziałem B25, a nie wiem na jakim jest. Ale ktoś dzwoni i mówi, że na drobny ma.
Takiego 2,8.
Nie wiedziałem, że taki wybór jest u was.
Na granicie, na wszystkim.
Ale komunikacja jest jak i u nas. Ja mówię, że około 15 metrów, a tu dzwonią 20 szykujemy. <laughs>
W którą stronę? Może być tam, wszystko jest.
Nie za dużo?
Nie, idealnie.
Ile przywiózł? 8?
No daj dalej trochę.
Nie chce mi się iść, bo przedłużacz taki, który przeważnie używamy, więc mam na tym bębnie. Natomiast tak to właśnie wygląda. I po wszystkim gładzimy. Czy widać różnicę, że beton siada? Jeżeli jest dobra konsystencja, dobry beton, jeżeli jest ta stopa spowalniająca, że ten beton nie wali powietrza, tylko idzie ładnie, to nawet jak zawibrujecie, to nie ma różnicy.
Później trzeba zostawić, żeby woda wyszła do góry i wygładzić. Jest to bardzo proste, ale pokazałem, że używamy, tylko my to robimy w innej trochę kolejności. Czyli pierw lejemy całość, później wibrujemy i gładzimy. Co to nie ma już?
Pokazywałem już do tej proces, nie?
Mhm.
Może jest to, chcę go puścić i on sobie wyleje z reszty tutaj. Jak zaczyna wychodzić woda, to zaczynamy gładzić. My to trochę robimy zawsze w innej kolejności, ale dzisiaj jest gorąco, no i też chciałem wam pokazać. Więc my robimy najpierw tak, jak widzieliście, że wlewamy, rozprowadzamy na boki zgodnie z poziomem. Później jak mamy wszystko wylane, wrzucamy wibrator, wibrujemy. No i idziemy jeszcze raz, jeden idzie i wygładza, bo tam tylko taka górka wychodzi z tego wibratora. No i jak woda zaczyna wychodzić do góry, no to gładzimy. Często gęsto nie pokazuję za koleją tego, jak robimy, no bo to czas.
A że dzisiaj czekaliśmy dosyć sporo na beton, no to akurat można było się pobawić. No i pokazać tym, co twierdzą, że wibratora nie używamy albo nie mamy, no przecież, no bo przecież się nie da, tak? Jak człowiek nie pokaże, no to tak jakby go nie było. Więc pokazałem wam różnicę, czy z wibratorem, czy bez. Jeżeli jest pomału wlewane, jeżeli jest tak, jak powinno być, to nie będziecie widzieć żadnej różnicy. Bo nie ma tu powietrza, nie ma tutaj gdzie to się rozejść na boki, nie ma tu żadnych dziur w ścianie z wykopu. To po prostu tylko tyle, że troszkę tam rozejdzie się, ale to takie milimetry, że nawet nie zobaczycie. I w sumie tyle.
Trzymaj.
Tak, już podpisuję.